Po wakacyjnej przerwie rusza Gnieźnieński Informator Kulturalny. Janka Matyska, witam serdecznie. 11 września w Dużej Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury otwarta została wystawa fotografii Mirosława Skrzypkowskiego Znakiem Śladem. Ekspozycja czynna będzie do 10 października. Miejski Ośrodek Kultury zaprasza do klubów, sekcji i zespołów. Dla dużych i małych mamy taniec, muzykę, plastykę, sport i hobby. Zapisy trwają. Teatr imienia Aleksandra Fredry zaprasza na zdarzenie teatralne poświęcone twórczości aktorki Danieli Zybalenki-Jaśko, zatytułowane Z miłości, 15 września o godzinie 18. Krytyka polityczna Klub w Gnieźnie zaprasza na wernisaż zatytułowany Gniezno w szafie. 8 zadziwiających punktów widzenia na tematy tabu. 16 września o 16 na Zielonym Zapleczu Miejskiego Ośrodka Kultury. 23 września w Małej Galerii Moku odbędzie się wernisaż wystawy fotografii Eweliny Szewior pod tytułem Metamorfozy projektu Koła Kulturoznawczego Kameleon. Na dziś to wszystko. Dziękuję. Do zobaczenia.